No, moi drodzy, wyszłam na spacerek, bo jestem tutaj z pieskiem i właściwie to chciałabym Wam dzisiaj coś powiedzieć, bo dzieje się coś dziwnego na YouTube. Nie wiem, czy to tylko u mnie, czy u więcej osób, ale giną mi komentarze. W ogóle nie dostaję komentarzy. Dzisiaj dostałam komentarze od trzech osób, a wysłane były już dosyć dawno, a dzisiaj do mnie doszły. Nie wiem, od czego to zależy, ale tak się dzieje. Także z góry Was wszystkich przepraszam. Jeżeli nie odpowiadam na komentarze, to tylko dlatego, że ich nie mam. Dostawałam już wiadomości, na, właściwie nie ja, tylko na, na YouTube zauważyłam już, że niektóre osoby piszą też, że mówią, że giną im komentarze, że dostają po długim czasie. Jakoś nie chciałam w to wierzyć, ale sama się teraz przekonałam, bo do mnie dzisiaj przyszły od trzech osób i to przyszło sporo tych komentarzy od tych trzech osób. Niektóre są już nawet dwa miesiące stare. No nie wiem, od czego to zależy. Tak samo dzieje się też z subskryp- subskrypcjami. Dowiaduję się, że usunęłam kogoś z... No usunęłam kogoś. A to nieprawda, ja nikogo nie usunęłam. To chyba YouTube usuwa te osoby albo mnie, bo ja też byłam już u paru osób usunięta i mówią mi, że oni mnie nie usunęli. No nie wiem, od tego to wszystko zależy. No ale teraz już wiecie, powiedziałam wam, przepraszam z góry, to nie moja wina. Będę odpisywała, jak wszystko dostanę. A teraz idziemy dalej na spacerek z moim pupilkiem. No chodź już. Jest dzisiaj piękna pogoda. Nie miało być tak gorąco, a zrobiło się. Jest naprawdę bardzo ładnie. Przedwczoraj było dwadzieścia stopni w cieniu. Na tarasie miałam dwadzieścia pięć, wczoraj było dwadzieścia pięć w cieniu, a na tarasie ile było, nie wiem. Bo wczoraj mieliśmy gości, także byliśmy w domu. Nie udało mi się nic tego dnia nagrać, dlatego że moi goście nie są aktywni na YouTube, nie, nie chcą się pokazywać. No a dzisiaj jest w tej chwili osiemnaście stopni. Jak widzicie, mam taką kurtkę, taką no wiosno, wiosenną, na wiosnę się ją nosi, ale jest za gorąco. Podejrzewam, że będę musiała zaraz ją zdjąć, bo naprawdę robi się gorąco. I co wam tu jeszcze pokazać? No, jak widzicie, jest wszędzie zielono. Pięknie, tutaj nad głową u mnie pięknie już kasztany mają bardzo ładne liście. Niedługo chyba dostaną kwiatki, bo już się robią pączki.
No, chodź tutaj. No, no idziemy dalej. Zrobimy rundę w koło i potem wrócimy do domciu, bo muszę odpowiedzieć na parę pyta-, na parę pytań, które dostałam. No i co? No i tak. No, widzicie, dużo ludzi jest na spacerze, bo jest naprawdę piękna pogoda dzisiaj, ale od jutra mają być znowuż deszcze i tak po, od między jedenastoma a czternastoma stopniami. No więc będzie znowu zimno. Dzisiaj miało już być ochłodzenie, ale jeszcze, no jest troszeczkę ochłodzenia, nie tyle co mówili, bo mówili, że będzie czternaście stopni, od czternastu do szesnastu, a jest więcej. Jest naprawdę piękna pogoda. No, no chodź malutki, idziemy dalej. Widzicie, wszędzie już jest zielono ładnie. O, idziemy, idziemy, idziemy. Tam nie chodź, tam jest piesek, a ty nie możesz tam do niego iść. Wiem, żebyś chciał po przyjaciela, a tam jest też duży, bez smyczy z kolei znowuż, więc też się wrócimy i chyba tam nie pójdziemy. No, bo jest pies, pies bez smyczy. A to jest bardzo niebezpieczne. Dobra, wszystko powiedziałam, co chciałam. Na tym kończę. Spokojnie idę z pieskiem. Muszę mi zrobić sobie rękę wolną, bo będę musiała go wziąć chyba zaraz do góry i go przenieść, bo on nie chce iść w inną stronę z powrotem, tylko chce iść naprzód, więc będę musiała go nieść. No to trzymajcie się.